7 punktów. 9, 9, 7. Żył.
Świadectwo dojrzałości. Drugi mężczyzna, poprzedni właściciel, zakupił od mojej żony, które ma taką w bagażniku klapę. No i moja żona schowała tam dokumenty.
<laughs> Nie. Nie trafiłem smite'em. Elo. Ej, k***a. Gostek u mnie normalnie wczoraj zaczął wiercić o 8 i dzisiaj wierci od 9 normalnie w sobotę. Zjebane. W sensie w piątek jeszcze rozumiem, ale w sobotę, że wierci od 9. Ludzie chcą się powysypiać, mi się wydaje. Dla mnie to tam jeden nie, ale to przez 10 odszedłem z XI. A ty byłeś w XI? Ezekiel? Wolny dzień ma to robi. No niby tak, ale mi się wydaje, no wiadomo, że tak, że on raczej nie patrzy na to z perspektywy sąsiadów, nie? Ale tak mi się wydaje, że na przykład ludzie chcą się wyspać. Po prostu. Jak dzisiaj wbiję 1000 punktów, to nie wiem, co zrobię. Chyba się zesram na malinowo. What? Bo i wczoraj byli na tym filmie, nie? Na tym Minecrafcie. Ja jestem ciekaw, jak ten Minecraft siedzi. Minecraft taki se? Minecraft mega gówno, bardziej dzieciaki co klaskało co 30 minut. O, a czemu? Dziewiczy wąs jak zarost. No jak dziewiczy wąs, chłopie? Jak to jest dziewiczym zarostem? To jest dziewiczy zarost? Przecież jakbym mógł jakimś kartelem człowieku zarządzać. Z takim zarostem. Załóż sobie ski maska, co to jest? Chodzi ci o kominiarkę?
Za wszystkie krzywdy sam
Jak ja jestem chyba masny, k***a. Ja bym był co masny? Masny... Masny man. Dodżowali. Dodżowali.
Hakuna Matata, chłopak z miasta pełnych przygód.
Simba. Za Discord to pilne, sprawdzam. Gdzie? Masny Ben? Kurwa. Wysłał mi pornografię. Chudy F wysłał mi pornografię, jest osobą nieletnią. Przybijałem mu k***a majty na osiedlu. Osiedlu ci przybijam majty teraz. Pornusa wysłał, wysłał mi pornusa. Niech nie płacze moja mama, jem afobam pod tatara. Jak mydlane bańki. O Zwero ma 7 pingu, ty. To jest możliwe w ogóle? 12, gdzie? Ale mu skacze, ma niestabilny ping. Kurwa, ma niestabilny ping. A dzisiaj pogoda? W Katowicach spoko się wydaje. Rowera zamówiłem se. Będę se jeździł. On ogląda, aha. Ej, on ogląda. Co ty je? Szczególnie teraz na południu. Ale co na południu? Chłopie, jak dzisiaj jest 10, to po południu mi p***isz. Weź się zegarka trochę naumiej. Chłopie, bo to jest wstyd na osiedlu. Coś o południu mówi, że jest 10. Się południe mówi 12, chłopie, 12. Średnia LP to jest 630, Jezus. I love elo. Zostaw maskę, nie, bo się uduszę. Taki zarost trzeba pokazywać, mi się trzeba chwalić. I dobrze, się uduszę w końcu, nie? Ale tak mi się wydaje, że nadchodzą czasy ostateczne. Wczoraj troszkę Biblii poczytałem znowu. Niedługo, bo z 10 minutek. Wydaje mi się, że powoli świat się kończy. Znaczy ogólnie wiecie, powiem ciekawostkę? A dobra, powiem wam, niech stracę. Czy wiecie, czym jest świątynia Salomona? Świątynia Salomona to jest takie miejsce sporu, nie sporu, nie wiem, jak to nazwać. Ale ogólnie rozkmina jest taka, że żeby, bo to jest, tam jest Tam Żydzi się kłócą z kimś, nie pamiętam. Ale to już farmazona, o to świątynię. I on trzeba odbudować. I słuchaj tego, że żeby odbudować świątynię Salomona, potrzebna jest czerwona jałówka. Pierwsza świątynia, także świątynia Salomona, pierwotna opisana w Biblii i Tenachu, główna świątynia Izraelitów w Jerozolimie, zbudowana przez króla Salomona na potrzeby przechowywania Arki Przymierza. No, czerwona jałówka to takie zwierzę, taka jakby krowa. I musi urodzić czerwona jałówka i ją trzeba zabić i poświęcić, żeby odbudować świątynię Salomona. I chłopie, czerwona jałówka się urodziła tam rok temu. A odbudowa świątyni Salomona zwiastuje koniec świata. What? Koniec świata jest nieunikniony. Nagle są czerwone krowy. Jezu. A myślisz tak, że byliście młodsi i znaleźliście grzybową wyspę i się tak podnieceni mówić tak, nie, my tu domek. Czy wy jesteście już z Dentolini i wy nie znacie wyspy, tylko ten biom taki grzybowy, yikes. Tam miałeś skończone jedzonko, po prostu pijesz zupki grzybowe. Bo pan jak oglądaliście człowieku filmiki o Herobrine, potem się bałem grać w Minecrafta samemu. To było dopiero Ja wtedy miałem nie wiem ile lat, z 12? Z 13? I się bałem grać w Minecrafta, bałem się, że mi Herobrine wyskoczy w kopalni. Czemu on piknął w sumie Gogata w Singeda? To dobry matchup dla Chogata, znaczy dla Singeda imo. Ja bym chciał go grać Cho'Gathem. Singedem. No ja się przyznam, że próbowałem zrobić portal do nieba w Minecrafcie, ale to nie ma powodu do chwalenia się. Zdziwienie było niemałe, nie? Zdziwienie było niemałe. Czy on coś grąpa jest coś innego, czy to nie ma znaczenia, bo im szybciej zrobię grąpa, to się pojawi z powrotem, nie? Jakie plan na streama? Ciągle ta nudna liga, czy nie chcesz zrobić coś ciekawego? Coś tam sobie obejrzę w kolejce. Jak jestem Rybson LOL, nie? Coś tam sobie obejrzę w kolejce, coś ich ten. No Nocturne w szoku, że mu to zabrałem. On ma R-kę, więc muszę uważnie idzie. No właśnie. Ładnie. Aha. Ładnie. It's fine. No nie spodziewałem się, że ma taki damage tym Cho'Gathem, że już tyle zada. Ile? 400? 450, to dużo. Olwia wróciła cała i zdrowa. Więc spoko, ja zadowolony. Coś tam pograłem jeszcze w Hearthstone'a wczoraj, spoko było na kiku. Ale tak stębowałem i potem wszystko Łobaben. No ja jestem bardzo silny, nie? Bardzo silny jestem. Go Herald po prostu. Lulka ma cały czas R-kę w ogóle, holy shit.
A Mid Tower? Da, to tą grę już wykaruję. To jeszcze jedna w takim razie mam Challengera. What? Jedna gra do szala. Mamy to pierwsza gra od miesiąca wyszła, utrzymać przewagę. Ej, nieprawda, to jest nieprawda, to jest fake. Ja chodzę spać o pierwszej, max północ, północ max pierwsza. Z Primika jeszcze spoko, bo jak ktoś ma Prime Video i po prostu nie ma co robić z Prime, to spoko. A jak ktoś chce kupić suba, to im lepiej to dać kupić sobie jedzenie albo dać na chore pieski. Albo koty, na schronisko dla bezdomnych, whatever, nie? Już na dniach giveawayów. Nie, teraz ostatnio jestem z giveawayami na zero, więc może coś będzie, jakiś giveaway. Oj. Kiedyś był taki movement Roa na dżungli, ale to szybko od tego odeszli. Ej, te single jakoś tak ostatnio daleko przerzucają strasznie, mam wrażenie. Kiedyś był taki mit, jak jeszcze byłem w Goldzie, że jak weźmiesz wszystko, przepuszczujesz, to więcej punktów dostaniesz. I serio ludzie w to wierzyli, nie? Że weźmiesz wszystkie towery, dostaniesz więcej punktów. No totalnie skarowane to zostało, mi się wydaje. Jedna gra do Challengera, no. Jedna. No, bo to ogarnia ten sam gość jak coś. Wszystkie te bootcampy streamerów ogarnia ten sam chłopek. Ten co był na filmie, to on zawsze nam pomaga. A teraz nie powinien Stopham jakiś wyjść? On nie chodzi codziennie właśnie w jakichś godzinach porannych? Gość nade mną zaczął wiercić o 8 w sobotę i se powiercił chwilę i elo.
A jeżeli i tobie zdarza się po 10,
No, normalnie rzucił gołe dziecko swoje, Justin Bieber? Kurwa. Amerykański influencer pobił swoją dziewczynę.
to oczywiste jest, że wszystkie te rzeczy będą w cenie usługi ujęte. I to za to płacimy pieniądze. I niezależnie od tego, jaki będzie finalny efekt podjętych działań, miejmy nadzieję, że jak
Jezu, nie wiem, takie wrażenie odniosę. Bo to był drugi news, który oglądałem. Ja mam wrażenie jakby, że coś, co mógł podać bardzo szybko, tak wiesz, po prostu przedstawić jako szybkiego newsa, on to bardzo rozdrabia na czynniki pierwsze. Jak ja na Kha'Zixie, ja mnie Kha'Zixem w ogóle, tak szczerze. To jest Yamato i Rat, o k***a. No ale to polega, że taki jak to oglądam. Czy to oglądam tylko i wyłącznie jestem w kolejce, nie mam co robić. I mnie interesuje, co opowie o tym góralu z tej sabotażysty. Gra też nowego Stalkera, a graliście w nowe The Last of Us? Bo remaster, tak? To jest chyba. Ja nigdy w to nie grałem. A teraz na midzie nie jest jakaś słabsza, jak ona nie ma tak jakby w ogóle tulcu, żeby wejść? Nie wiem, czy jest jakakolwiek postać, która szybciej czyści dżunglę niż Ivern, jak coś. Bo Ivern kończy pathing 2.53, no to meczuje tylko Mundo i Starazyra chyba. Wczoraj był stream na Kicku. Ale tak bardziej tak casualowo. Fabułę to teraz chcę rozwinąć w swoim życiu. Rowera ogarnąłem. Bym jeździł. No, wyjeździłem jazdy, teraz mam teorię zdaną, no i praktyka tylko została.
A, że asystę chciałem, no okej, no w sumie spoko. Można było. Nie pomyślałem, no ale tak, dobra. Oni powinni zreflektować na tym bocie, w takiej sytuacji. Oni no, sami to pusznęli w ogóle, no. Bo tam ciężko mi trzymać tego freeza, jak jest na botside i Ivern na topie. Zabierzesz nas do ogrodu japońskiego? W sensie w parku orzowskim? Jońce kupimy, albo sorce. Jońce albo sorce grałem w tej grze. Ogólnie uważam, że oba te buty są straszne, i te, i te. Jak jońce chociaż tanie są, ale te sorce są tak drogie. A tu się przydadzą jońce, mi się wydaje, to W będzie tutaj kluczowe w tej grze. Trochę też się martwię o tą Tristana, że wzięła 6 grabów, będzie robiła oro, ale zobaczymy. Ja już powoli tego Iverna wyprzedzam, muszę będę szybciej 3 żule od niego. To, że to możesz tak zagrać, to jest tak dziwne. Dobra, mam smite'a. Wziąłem cały bottar, no ale to trudno, no takie życie. Zajdzie mi mandat na nami, więc spoko. A co ja kupiłem drugi ten Shadow Flame'a chyba kupię, żeby po prostu one-shotować tych chłopków. Tam to, to i to, dobry rekal. A jaką gra się runę na Ginie w ogóle? Gra się Fleeta czy gra się Dark Harvesta? Chuj mnie to? No w sumie ta. Potrafi się najgorszy soul też, więc spoko. Źle mechanicznie teraz, bo nie, myślałem, że puścił QE. Znaczy, no, bo może tak QE, nie? Śmiesznie. No tracimy tier dwójkę za darmo. Jamat powiedział, że jesteś nadmuchaną, niesmacznie świnią z niskiego przywitania? No spoko, nie? On próbuje w 3:30 na midzie i się dziwi, że Gwen kończy clear, a Ivern jest na midzie. Dobra. A ja to zbierać. Dobra, nie wiem, mógłbym teraz niby kupić chyba Spirit Beast szczerze i to by było całkiem okej. I na las i ten zrobił Randuina. Nie, ja jestem po prostu skupiony, nie? Aj, sibal. Ale mnie Bobsik wyciągnął za kudły. No. Skierowany przez Yamato. Ja PD, nie wierzę w to, mam 6-0, o Boże! 7 punktów. 9, 9, 7. To teraz trzeba zagrać nexta chyba, żeby człowieku nie mieć, żeby mieć 1000. A ja nie dostałem S+? Gdzie sprawdzić, jak dostałem ocenę za tą grę?
Obca mi osoba, człowiek, z którym nie zamieniłem ani słowa, miał w domu moją maturę. Powiecie, że to jest absolutnie niemożliwe i powiedziałbym to samo. A zaraz wszystko stanie się jasne, tylko muszę sprawdzić, czy ta matura na pewno tam jest.
Gówno, będzie gówno! Jak u Konona.
Częstochowa, więc pierwsza część historii się zgadza.
Będzie gówno jak u Konona.
Moje zdjęcia legitymacyjne.
<laughs> O kurwa!
Moja legitymacja szkolna.
Ale glow up.
Tak, już z liceum. Zobacz, daj Adam przybliżenie, jaki wąsik miałem. Moje zdjęcia, no i właśnie.
Ale dzięki za przybliżenie, Adam, no. Ktoś przybliżył?
Świadectwo dojrzałości liceum ogólnokształcącego.
Imienia Klementyny Hoffmanowej w Warszawie.
Ej, zaraz się zejstram chyba. Co jest? Mojego świadectwa!
Z informatyki miałem celujący, z plastyki celujący i z niczego więcej już celującego nie miałem.
Klasyk.
Zachowanie dobre. Stopnie z matury będą moją tajemnicą. Słuchajcie, co się okazało? Ten człowiek napisał do mnie, że jakiś czas temu, z rok temu czy dwa, od innego mężczyzny zakupił samochód. A ten samochód, ten drugi mężczyzna, poprzedni właściciel, zakupił od mojej żony. Było to niebieskie Mini Countryman, które ma taką w bagażniku klapę, gdzie można schować chyba koło zapasowe i inne rzeczy.
No.
No i moja żona schowała tam dokumenty moje szkolne, żeby nikt nie ukradł.
<laughs>
No a potem zapomniała wyjąć. Drugi właściciel nie zajrzał.
O Boże.
Widocznie bezawaryjne auto, niepotrzebna była jakaś tam szczególna pomoc i majsterkowanie przy tym.
Woman.
Dopiero trzeci
Zróbmy tak. Cześć, wygeneruj mi proszę historię o tym, jak zaginęło moje świadectwo maturalne, które wróciło do mnie ze względu na fakt, iż jestem influencerem.
właściciel zajrzał, patrzy, matura Krzysztofa Stanowskiego.
LOL.
Jest to trochę popieprzona historia. No i napisał do mnie, mówi: panie Krzysztofie, ja oglądam każdy odcinek Mazurka i Stanowskiego. Jak pan to powiedział, to ja poczułem się wywołany do tablicy. Mi było głupio, że ja trzymam w domu pana dokumenty zamiast je wysłać.
<laughs>
I no,
Ej, zajebista historia, zajebista historia. Łapka w górę dla Stanowskiego, widzowie. Łapka w górę, ale popieprzone. O kurwa, o kurwa. Tutaj skończyły się przelewki. Skończyły się przelewki, widzowie. Tu już nie ma jakichś grandmasterków, tu są challengery. O cholera. Tu są sami proplayerzy i Chińczyk. Sami proplayerzy i Chińczyk. Nie pytam się muza dzisiaj. Bardziej FIFA 10 czy bardziej FIFA 11? FIFA 11 soundtrack, co chyba? Ja jestem proczy Chińczykiem? Wyjdzie w praniu. Ja pierdzielę, no dobra. Ale gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Wszedł mi w dupkę. Gorzej, do ust. Woliby, żeby ktoś wszedł wam w usta czy w dupkę? Na bocie są by relatywnie bezpieczni. Powiem był rozbić jeszcze tą roślinkę, ale kurczę, nie wiem, czy jest czas. Jest dead. Tu flash leci. O Jezu, jeszcze flasha miał. No, powiem wam, że na bocie to tak nieciekawie to wygląda. Ja nie wiem, czy będzie useful w tej grze tą Kalistą. Trochę teraz straciłem tempa na tym, bo wszedłem w bota, no ale niepotrzebnie, ale może byłbym potrzebny. Ej, koledzy mówią, że ten nowy film Minecrafta średni mocno, ale że w dubbingu może być całkiem, całkiem lepszy. I ogólnie powiem wam, że wczoraj jeden do Gemus kebaba i wcale nie było Gemus. Kebab się nazywa Gemuse kebab i nie ma tych smażonych warzyw. A taki Gemus kebab byłby dobry w się wydaje, ze smażonymi warzywkami. Ale też wydaje mi się, że jakby on może w Polsce się nie sprzedaje za dobrze. No, w Gemus kebabie Powinny być smażone warzywa. Albo grillowane, sorry, grillowane. No to po prostu były zwykła surówka była jak coś. No, ale ja się pytałem, co mam zamówić, widzowie mówili tak. Bułkę, bułkę, <laughs> zamówiłem bułkę i... A to nie było żadnej opcji gemus. No bo to drogie pewnie, to muszą być, wiesz, świeżutkie, grillowane warzywa. No to wydaje mi się, że to jest za tego kebaba tak rozsądna cena to ile było? 40 zł. A Polacy wolą takie chamskie kebaby, takie wiesz, kula mocy, surówka, jelo. Pamiętam czas, jak mały mieszany 7 zł kosztował. No to a wtedy jak maczugi były za 50 groszy. Już nie wspominając o cenie mięsa i maseła. No i górny krabik, papa, papa. Nie. Dobra. Nie trafiłem smite'em. Kto widział, pisze jeden. Najlepszy sos i modok... Ja nie lubię ostrych sosów w kebabie, nie wiem. Zabija mi to trochę przyjemność jedzenia. Ale łagodny jest taki... Bo mam reflux, a to wpływa jakoś? Miałem reflux przełykowo-żołądkowy. No właśnie łagodny jest bezpłciowy, to jest dobre określenie, no. Uuu. Doktor, doktor, this is how we doctor. Ten nano jest mega dobry w ogóle. Ja go widzę, że to on takie ruchanie robi, człowieku tym ionem. Urwa. Nie trafił, syn. Jeszcze się wywalił, no co jest, Luju? Wiesz, że mam zostać bana, bo nie ma w ogóle w szczegółach tego, a ban został zabotowane konto. Ale w LoLu czy co? Czy na Twitchu? Na Twitchu? To może kliknąć w jakieś linki, swojego konta wysłali jakieś linki. Nie, najbardziej Frielo to jest Gwen chyba, wiesz? Aktualnie mi się wydaje w dżungli. Kurde. Jak mi biją! Zwariował! Eś, kochanie? No tak, clean gra tym ionem ten gość, serio, jest tak insane na tym ionie. KMF 7-0, wszyscy low masta, ta wszyscy challengerzy. Nie, ostatnio mi meta siedzi, bo mi strasznie meta siedzi teraz. Na solo queue przynajmniej, nie wiem jak na competitive. Bo ja sobie gram Gwen, Mundo, Diana jakaś, Lilia. Ja się dobrze czuję na tych ludkach. Ej, nie, misklik GG, dobra. 1000 punktów mam. O kurde. Chwilkę pod Jankosem jestem. Chwilkę pod Jankosem. 4 winki jestem nad Jankosem. Co jest, kurwa? Wójcik, dawna ksywa Pokémon. Kim jest z zawodu? Informatykiem. Najlepszy przyjaciel Dawida to jest Mark Pszczółka. Okej, okej. Ile razy Dawid mówił, że koniec streamowaniem? Dużo. Czekolada, to pisywałem. D-Life, Facebook, Kick, Dobra. Jaki youtuber niesamowity, zajebisty, pato streamer. Do kogo Dawid mówił słowa, jesteś pośmiewiskiem internetu Tiger Bonzo? Jaki język posiada Dawid Spleśniały? Cookies 15. Ulubiony kraj Jaspera Rosja. <laughs> Tato, słuchajcie, idioto, stopień nie a to nie widziałem. Gdybym ją puknął, Donald Trump. Mały przyjaciel Dawida mikrocypek. Serio, wow, chore to jest. Dobra, ja będę u suchara na lajcie. Idę się umyć, będą zara. Co, dzięki za dziś i widzimy się jutro o 10. Spontaniczne wyjście. Trzeba wychodzić z domu. Dzięki za dziś i do zobaczenia zaraz. Nie myj się, suchar lubi smród? No to się nie myje. Elo, pa.